Bayıldı sana kışın. Yok siz zaten pazarı gezerken bayıldık biz.
Mieli fantazję, jak drogę poprowadzić.
Bana ne iman bayılsın, ay mezin ayılsın. O Bayram Efendi nasıl söylesin öyle. Alalım oturdum Ankara. Yarasa kışın turşu yel. Bu sene turşu yallah o Odur.
Aha, zjebał się? Dziękuję mi.
A.
Pırasayı doğra, soğan doğra, at üstüne biraz.
Uuu.
Atacaksın tuzunu, ye bol bol bol. Bak gitiri sonra ben içeyim su. Oo, su da içersin. Uykun da çok rahat olur.
Co to ten karotrec? To jakaś ten pomoc drogowa?
Możliwe. To sobie pomyślałem.
Wszędzie widzę. Karotrec, karotrec.
No, od, od dawna.
A.
No jedź, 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 jedź.
Myślałem, że to ktoś co miłość tam wyznaje i numer telefonu, ale... Sobie myślę, że to jakaś pomoc drogowa, a nie jakieś łowki.
Muszę być bardzo zdesperowany. Przeklinam twórcę algorytmu, który dobiera trasę. Co pójdzie?
Jest za co. No
O, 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 wariat, wariat, wariat. Od razu pizdą się.
Co za... O, o, o.
Kurwa.
<laughs> Ja.
U K, o już po show, po pełnym programie. Wariat.
Co za...
To już wiesz, po, o, o, o.
A. Dobry jest. Następne. Cyk.
Już ta taksówka za mną też trzeba mnie już uprzedzać w pewnym momencie.
Mm.
No, dajesz.
Ha.
Teraz ja mogę uprzedzić?
Oj, kurczę, coś on po środku teraz.
To, to, wiesz, ja bym go uprzedził, tylko kurwa tutaj nie, nie, widoczności nie ma w pizdu.
No, to nie ma. A tamten zaryzykował.
On jeszcze jedzie jeszcze ostrożniej niż ja patrzę.
<laughs> Co?
Większe oj, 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 oj.
O.
Zero widoczności jest, ta kurwa nie widzisz go dziesięć metrów, nie więcej.
<laughs> Już na środek pycha. Jak zjedzie gdzieś do boku i da nam pojechać. Chciał tam jechać, ale patrzę w prawo. Jest droga, to dobra.
Teraz będziemy z górki, kurwa. To samo.
Ha?
Kurwa, nie jestem pewien, czy nas naprawdę Google prowadził. Ale tu innej drogi nie było tamtego momentu. Od ronda.
Ha. To chyba nie wiadomo, jaka może być droga. I wziął.
Ale cztery samochody.
Ha? Ha?
Normalnie Indie. Dojedziemy po Himalajach.
I wziął. Dobra.